Gra i trąbi, więc już prawie wszystko działa. Halo, kochane dziewczyny, dzień dobry bardzo. Czy to wszystko gra i trąbi? Czekamy tylko na potwierdzenie i mamy to. Więc halo, halo, kochana dziewczyno, dzień dobry bardzo. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i dzisiaj w podcaście Fitness dla ambitnych kobiet ważny temat, czyli będziemy sobie rozmawiać przede wszystkim o to, jakie są cechy kobiet, które zawsze mają efekty, nawet gdy życie nie jest idealne. I uwaga, jeżeli chcesz wiedzieć dlaczego niektóre kobiety po trzydziestce potrafią regularnie trenować, jeść normalnie, czuć się świetnie w swoim ciele i utrzymywać efekty przez lata, a inne zaczynają w kółko od poniedziałku, to zaraz o tym poopowiadam, moja droga. To nie jest magia, to nie są geny, to zestaw konkretnych cech i zachowań, które budują sukces krok po kroku, nawet gdy życie jest pełne chaosu, obowiązków i niespodzianek. Więc dzisiaj o tym właśnie w podcaście. W tym odcinku pokażę Ci siedem cech moich najbardziej skutecznych klientek, które schudły, zbudowały mięśnie i nigdy nie wróciły do starych nawyków, czyli tych, które po prostu doprowadziły ich do nadwagi czy otyłości. I tak. Ponad jedenaście lat pracuję z kobietami po trzydziestce i czterdziestce, z kobietami, które mają dzieci, pracę, firmę, kredyty, obowiązki i mało czasu. I widzę jedną powtarzającą się prawidłowość, że najlepsze efekty nie mają te, które trenują najwięcej. Nie, to się może tylko tak wydawać. Ale te, które traktują siebie z szacunkiem jako osobę wartą wysiłku. Dzisiaj opowiem Ci, jakie to kobiety, co robią inaczej, jak możesz stać się jedną z nich. Także siedem cech kobiet, które mają efekty. Po pierwsze mamy pokorę wobec procesu. To ko- te kobiety nie udają, że wiedzą najlepiej. Nie pytają co trzy dni, czy mogę zmienić plan, tylko robią to, co trzeba. Zrozumiały, że sukces nie polega na tym, żeby być idealną, ale żeby być konsekwentną, nawet w gorsze dni. I tutaj szczególnie wiecie, tu mamy okres, tutaj coś się wykrzaczy, coś tam się, fatalna pogoda, człowiek się nie wyspał, czy coś. I nawet wtedy można zrobić jakieś niezbędne minimum, żebyś właśnie była w lepszej formie i w lepszy, miała lepsze zdrowie, lepsze życie. I badania w British Journal of Health Psychology pokazują, że osoby z takim nastawieniem na rozwój, to one utrzymują zdrowe nawyki nawet trzy razy dłużej. Czyli jak masz takie nastawienie proaktywne na rozwój, no to po prostu wtedy też masz trzy razy dłużej, możesz te nawyki sobie utrzymać. No i praktyka jest taka, nie pytaj, czy mamy motywację, zapytaj, co dzisiaj zrobię nawet bez tej motywacji. Nie będziesz miała codziennie motywacji, nikt jej nie ma, to jest odczuciem.
Ale możesz pójść w tą stronę takiej sprawczości, czyli możesz powiedzieć sobie, ok, co ja dzisiaj zrobię, pomimo tego, że może nie mam tej motywacji, ale wiem, co chcę osiągnąć. I dalej, druga sprawa to jest świadomość swojego dlaczego. Czyli dziewczyny nie trenują dla ładnych pośladków tylko i wyłącznie. To jest taki trochę efekt uboczny. Jest super, że są ładne pośladki. Trenują, żeby mieć siłę podnieść dziecko, wnuczkę, czy jak kiedyś ja na przykład moją mamę, która e, umierała na raka. Albo siebie, gdy nas życie przyciśnie. I tutaj wiedzą, po co to robią, ich dlaczego jest większe niż wymówki. I tutaj trzy razy, dziesięć razy, nieraz dwadzieścia razy trzeba sobie zadać to pytanie, po co mi to? Dlaczego chcę być silna, szczupła i pewna siebie? Jak e, zapiszesz to, przemyślisz, to są różne rzeczy. Dla niektórych dziewczyn jest to tak, że mają na przykład dość młode dzieci i chcą być w świetnej formie właśnie dla nich. Czy miały na przykład, tak jak ja, ich rodzice czy dziadkowie szybko odeszli i nie mają takich wzorów o dbanie o siebie. I chcą po prostu, obawiają się, że też tak szybko to zdrowie się pogorszy, życie się zakończy i chcą być dla siebie i też dla innych świetnym wzorem i dbają o siebie. Czyli albo uciekamy od cierpienia, albo idziemy w stronę przyjemności, czyli chcesz być dobrym wzorem dla córki, dla, dla męża, dziewczyny, dla, dla otoczenia, dla koleżanek w pracy, czy, czy nawet sąsiadek, nie? To to jest mega ważne, czy dla siebie. I tutaj Steve Siebold pisze, ludzie sukcesu wiedzą, po co działają i nie potrzebują motywacji, bo mają misję. Jeszcze raz to powiem. Ludzie sukcesu wiedzą, po co działają i nie potrzebują motywacji, bo mają misję. Warto, naprawdę warto jest sobie to w głowie poukładać. I praktyka jest taka, żebyś zapisała dzisiaj na kartce swoje dlaczego. Powieś ją sobie na lodówce, czy zapisz po prostu u siebie w notatniku. I powtarzaj, wracaj do tego. Bardzo Ci to pomoże. Patrz na to codziennie. Możesz to sobie co rano nawet czytać. Trzecia cecha bardzo skutecznych dziewczyn to jest to, że nie rezygnują, tylko się adaptują. Nie panikują, gdy waga stoi. I tak właśnie teraz miałyśmy rozmowę mastermind z moimi klientkami w Jesteś Warta. I Kasia, dziewczyna, która zgłosiła się, jak miała sto jeden kilogramów, teraz waży, zapisałam sobie osiemdziesiąt dziewięć kilo. Czyli przez okres tych trzech miesięcy zrzuciła dwanaście kilogramów.
I powiedziała, że właśnie się zatrzymało. Zatrzymała się ta waga, nie spada cały czas. I tak nieraz bywa. I co wtedy się robi? Trzeba to zrozumieć i później adaptujemy się, czyli albo kwestia zmiany treningu, udoskonalenia, albo zmiany kaloryki, odrobinę udoskonalenia pewnych procesów, żeby to wszystko dobrze dalej działało. Czyli nie panikują, gdy waga stoi, nie rzucają wszystkiego, gdy dzieci zachorują, zadają pytanie, jak mogę to zrobić inaczej? A to jest największa różnica między kobietą, która się poddaje, a tą, która po prostu robi dalej. Czasem wolniej, ale zawsze do przodu. Także pamiętajmy o tym, kochana. I praktyka jest taka, minimum działania jest lepsza od perfekcji, czyli minimum działania jest ważniejsze niż sto procent nie wiadomo kiedy. Nie? I tutaj warto o tym pamiętać. I skarbeczki. To jest podcast Fitness dla ambitnych kobiet. Jeżeli masz z tego wartość, to będę, wielka prośba, żeby później wejść sobie na YouTube Anna Sośnierz trenerka, kliknąć obserwuję, tam jest cała playlista, mamy ponad pięćset odcinków podcastu i po prostu tam warto jest wpadać. Także wielka prośba, żeby zasubskrybować kanał i tam też te, te nowe odcinki podcastu będziesz, e, będziesz mogła znaleźć. Bardzo Ci za to dziękuję, bo to pomaga właśnie w tym, żeby docierać do większej ilości osób. Dzięki z góry za to. Kolejną sprawą, czyli czwartą. Dziewczyny mają strukturę dnia i system nawyków. Mają swoje święte rytuały, czyli na przykład te trzy posiłki dziennie, w każdym priorytet na białko, błonnik, wypijanie tych dwóch litrów wody powiedzmy, czy ruch ten codzienny, czy na przykład podobne godziny kładzenia się spać i wstawania. Proste rzeczy, proste rytuały. I dobry wieczór, dobry wieczór, kochane. E, i czyli właśnie, nie wszystko idzie idealnie, ale mają system, który ich wspiera. James Clear, czyli właśnie autor książki Atomowe Nawyki, on napisał: nie rośniesz do poziomu swoich celów, ale spadasz do poziomu swoich systemów. Czyli my cele, marzenia możemy mieć potężne, ale właśnie to, co robimy codziennie, czyli te systemy, które, według których żyjemy, to, to się, to się liczy. Czyli nie to, co mamy w głowie wymarzone, tylko właśnie to, co my codziennie robimy. I praktyka jest taka, ustal jeden mały rytuał, na przykład szklanka wody zaraz po przebudzeniu albo dziesięć tysięcy kroków każdego dnia. I się trzymaj tego z religijną dokładnością. Bardzo Cię do tego e, namawiam i polecam, żeby to sobie przetestować. Nie wierz mi, przetestuj sama u siebie. I piąta cecha dziewczyn skutecznych jest to, że traktują trening jak higienę. Tak jak myjemy zęby, kąpiemy się, trening jest właśnie taką higieną i głowy, i ciała. Nie zastanawiają się, czy mają ochotę, tak samo jak nie zastanawiają się, czy umyć zęby.
Trening to forma szacunku do siebie i taka forma wydłużenia sobie życia, a nie kara. Jeszcze raz to powiem. Trening to jest forma szacunku do siebie, nie kara. Dziewczyny ćwiczą w domu najpierw z ciężarem ciała, później z ketlami, rolują się, rozciągają, robią to z miłości do ciała, nie z nienawiści do niego. Czyli ten ruch jest z miłości do ciała, a nie z nienawiści do niego. I nawet jakby zaczyna, jak zaczynały z nienawiścią i takim, wiesz, muszę się teraz po prostu zrobić wszystko, po prostu nie mogę na siebie patrzeć, to później w międzyczasie my to przekładamy na to, że ja szanuję siebie, kocham siebie i dlatego to robię. I badania Harvard Health pokazują, że sto pięćdziesiąt minut ruchu tygodniowo redukuje stres o czterdzieści procent, czyli sto pięćdziesiąt minut ruchu tygodniowo redukuje stres o czterdzieści procent. Warto to wiedzieć. I praktyka. Ustal trzy dni treningowe w kalendarzu, traktuj je jak spotkanie biznesowe, z lekarzem czy z sobą, nie? To się po prostu robi. Zapisujemy, działamy. Szósta sprawa to jest uczą się uważnego życia, czyli właśnie jakaś forma mindfulness, nie uciekają od emocji w jedzenie. I właśnie też taka fajna sprawa, z którą, o której teraz rozmawialiśmy też na masterclassie z Anią. I Ania się zgłosiła do mnie, jak było dziewięćdziesiąt siedem kilo, teraz ma dziewięćdziesiąt i pół, czyli no prawie siedem kilo już zeszło. I kochana, co tutaj takie ważne? To rozmawialiśmy właśnie o tym, że, że teraz, teraz mówi się bardzo dużo właśnie o tym, żebyś była jak najbardziej szczęśliwa, nie? Żeby to szczęśliwość to jest ta miara, według której my kończymy dzień. I bardzo często y, ja zauważam i u siebie, i u dziewczyn, że w momencie jak sobie, y, jak sobie właśnie czekamy do końca dnia, że ja muszę być szczęśliwa. Y, I to bardzo często właśnie wtedy. Wieczór kończymy z, z czekoladą, z przejadaniem się słodyczami, z oglądaniem za długo telewizji, żeby poczuć to odczucie szczęśliwości. Specjalnie tak to użyłam. Natomiast jak my sobie popatrzymy, czy ja mam taki wewnętrzny spokój, to wtedy ten spokój bardziej się układa nam, czyli nie według tego, co, czy ja się najadłam i czuję się przejedzona, czy ja się naoglądałam tego serialu, czy ludzie mnie inni kochają i akceptują, tylko na bazie tego, okej, jestem zdrowa, mam gdzie spać, mam fajną rodzinę i dzisiaj zrobiłam co konieczne, żeby mieć lepsze zdrowie i lepsze życie. Trening, dieta, woda, czy nawet jakaś mała rzecz. I wtedy jesteś spokojna, bo polegasz na sobie, a nie, nie, nie myślisz tak samo jak z motywacją. Nie myślisz, że będziesz wiecznie zmotywowana, nie myślisz, że będziesz wiecznie szczęśliwa, ale wiesz, że masz ten wewnętrzny spokój, bo na sobie polegasz. To jest ważna sprawa.
I tutaj nie uciekamy od emocji w jedzenie, nie dusimy złości treningiem, słuchamy ciało, medytujemy, piszemy właśnie dzienniki. To krok po kroku też się, też się wdraża. Zauważamy siebie zamiast siebie oceniać. Bo wiemy, że ciało bez spokojnego umysłu nigdy się nie wzmocni. Spokojny umysł, silne ciało. To nam, o to nam chodzi. I taka codzienna praktyka, pięć minut ciszy, bez telefonu, bez planu, po prostu bycie, chwilę na oddech. I siódma już ostatnia sprawa, to zmieniamy kontrolę na ciekawość. Jeszcze raz, zmieniamy kontrolę na ciekawość. Nie mówimy muszę, mówimy sprawdzam. Nie karzemy się za błędy, tylko zadajemy pytanie, czego mnie to nauczyło i co mogę zrobić, żeby kolejnym razem zrobić to lepiej. I tutaj doktor Kelly McGonigal udowodniła, że ciekawość to jeden z filarów siły woli. I ona napisała bardzo dobre książki Siła woli, Siła aktywności, Siła stresu, bardzo polecam. I tutaj jak sobie podchodzimy do tego, że nie, ja muszę teraz wszystko kontrolować, jak w zegarku, czy, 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 tylko właśnie sprawdzamy, jak nam to idzie i z taką ciekawością, okej, dobra, jak ja się poczuję, no to możemy coś tam zmienić i sprawdzamy i lecimy sobie dalej. Więc wtedy to jest taka ciekawość, jak ja zareaguję i zamiast nie dam rady, powiedz, co, zobaczymy, co się stanie, jak ja to zrobię. Sprawdzamy. Bardzo skuteczna metoda. I moja droga, moje najbardziej skuteczne klientki nie są idealne, one są gotowe. Gotowe działać mimo zmęczenia, gotowe być dla siebie ważne, gotowe powiedzieć dość, tym razem kończę to, co zaczynam. Jeżeli słuchasz tego i czujesz, że to jest o tobie, to znaczy, że jesteś gotowa. Moja droga, to jeżeli chcesz, żebym pomogła tobie indywidualnie, to wyślij mi wiadomość, chcę być smukła. To może być na Facebooku Anna Sośnierz, trenerka, na Instagramie anna kropka sośnierz lub też w opisie znajdziesz, yy, znajdziesz też link bezpośrednio do umówienia się ze mną na konsultację. Omówimy, zrobimy to razem. I moja droga, to jest podcast Fitness dla ambitnych kobiet. Ja jestem Ania Sośnierz, czyli trenerka, która już od ponad jedenastu lat zajmuje się tym, że trenuje, odchudza, motywuje ambitne dziewczyny zazwyczaj po trzydziestce, po czterdziestce i po pięćdziesiątce. Więc serdecznie Ci dziękuję za Twój czas, wspaniale, że jesteś, wszystkiego dobrego, do zobaczenia na konsultacji i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Fitness dla ambitnych kobiet. Serdecznie dziękuję, cześć!